Witajcie, kryptomaniacy. Mała dzisiaj nauczka będzie, albo nauka, wiedza odnośnie, kiedy spodziewać się, że rynek spadnie nam, będzie taki dołek. No najwyraźniejszym takim sygnałem wydaje się jest dźwignia na giełdzie. Jak dźwignia jest wysoka, to są duże szanse, że będziemy mieli spadki, bo wieloryby będą chciały zgarnąć te wszystkie wywindowane pozycje na rynku. I właśnie dziesiątego listopada mamy taką zwyżkę właśnie dźwigni, czyli leverage na rynku. Jeżeli śledzicie ten leverage i widzicie, że jest właśnie wysoko, to można się spodziewać, że będzie jakaś wyprzedaż. Wtedy te pozycje zostaną zamknięte przez nagły ruch w dół i rynek spokojnie będzie dalej sobie szedł swoją drogą. Więc warto właśnie zwracać uwagę na dźwignię, najlepiej właśnie na CryptoQuant stronie. Są też inne, inne strony, które fajnie to pokazują. Jeżeli widzimy, że no, dźwignia jest na rynku, ludzie są bardzo optymistyczni, biorą pozycje większe niż powinni i mają ustawione stopy dość blisko ceny, jest duża szansa, że ktoś to wykorzysta, zrzuci rynek, żeby wbił się w te stopy i wtedy sobie odkupi swoją pozycję po tańszej cenie. Tak wieloryby grają, więc trzeba zwracać na to uwagę. Pamiętajcie, jak jest wysoka dźwignia na rynku, to jesteśmy ostrożni i czekamy, bo prawdopodobnie będzie niedługo jakiś spadek o kilka procent. jedenastego listopada, tu nie widać, czy dzisiaj, no właśnie taki spadek się zdarzył. Jak tu widzimy, na maksa dźwignia była dziesiątego, a dzisiaj Bitcoin spadł z sześćdziesięciu ośmiu prawie do sześćdziesięciu bodajże trzech, minimalna cena. Czyli sprawdziło się to, dlatego my byliśmy świadomi, że coś takiego może się dać, więc byliśmy bardziej bezpieczni. Trzymaliśmy sobie shorta na Shibie i z tego shorta właśnie wyszliśmy i weszliśmy sobie w swoje alty tak fajnie przy dołku. Różne rzeczy można robić, jak macie tą wiedzę, więc na pewno warto wykorzystywać. Jeżeli jest wysoka dźwignia, to starajcie sobie zmniejszyć te swoje, jeżeli macie pożyczki, zmniejszyć te swoje pożyczki troszkę, czekać aż coś spadnie lub może trzymać dolary, jeśli chcecie coś innego kupić, lub właśnie założyć shorta na coś, co technicznie pokazuje spadki, jak na przykład właśnie wspomniana przez nas Shiba Inu. Shiba Inu naraz, nadal jest na spadkach, ale ponieważ rynek jest silny, to warto było wyjść. Także patrzymy na ogólną dźwignię na rynku, zwracamy na to uwagę, ponieważ na to patrzą wieloryby z grubą kasą, aby zabrać nam nasze krypto, jak my jesteśmy zbyt optymistyczni. Pozdrawiam.